Jezus tak wołał: Ten, kto we mnie wierzy, wierzy nie we mnie, lecz w tego, który mnie posłał. A kto mnie widzi, widzi tego, który mnie posłał. Ja przyszedłem na świat jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności. A jeżeli ktoś słyszy słowa moje, ale ich nie zachowuje, to ja go nie potępię. Nie przyszedłem bowiem po to, aby świat potępić, ale by świat zbawić. Kto mną gardzi i nie przyjmuje słów moich, ten ma swego sędziego, słowo, które wygłosiłem. Ono to będzie go sądzić w dniu ostatecznym. Nie mówiłem bowiem sam od siebie, ale Ojciec, który mnie posłał. On mi nakazał, co mam powiedzieć i oznajmić. A wiem, że przykazanie Jego jest życiem wiecznym. To, co mówię, mówię tak, jak mi Ojciec powiedział.
Słowo Pańskie szerzyło się i rosło. Można by też przetłumaczyć, Słowo Pańskie wzrastało i pomnażało się. Pomnażało się także aż do pełni. To pierwsze zdanie dzisiejszej liturgii Słowa nam od razu uświadamia tę podstawową prawdę, że historia zbawienia jest przede wszystkim historią Słowa Bożego. Dzieje apostolskie są dziejami Słowa Bożego o wiele bardziej niż są dziejami apostołów. Można by czytać Dzieje apostolskie jako książkę o Barnabie, Szawle, o Piotrze, o Janie, ale tak naprawdę Dzieje apostolskie są książką o Słowie Boga, które się rozszerza, które jest mocne, które rośnie, które się rozprzestrzenia, które się rozchodzi, aż dojdzie do Rzymu. To jest historia Słowa Bożego. To jest, Słowo jest głównym bohaterem ewangelizacji. Słowo wcielone w Jezusie Chrystusie jest głównym bohaterem dziejów zbawienia. Słowo, nie apostołowie, tylko Słowo.
W Słowie jest siła, w Słowie jest mądrość, w Słowie jest łaska, w Słowie jest miłość, nie w apostołach. I to jest pierwsza rzecz, którą wam Słowo mówi na progu waszych święceń. Oddajecie się do dyspozycji Pana Boga? Jest, jest bardzo ważne, żebyście widzieli swoje miejsce w szeregu. Nie? I to nie jest miejsce wobec księży, nie? Prezbiterów, ani to nie jest miejsce wobec biskupa, tylko to jest miejsce wobec Słowa. Wobec Słowa. Wobec Boga, który działa przez Słowo. Siła wzrostu jest w Słowie. Oczywiście, że to nie jest też tak, że Słowo nigdy nie natrafia na opór. Jeśliście mieli czas medytować nad dzisiejszą Ewangelią, to warto zobaczyć jej najbliższy kontekst. Jezus mówi o tym, że Słowo jest mocne, bo Słowo też pełni funkcję sędziego. To znaczy to Słowo, które my słyszymy od Jezusa, kiedyś nas osądzi. To znaczy po, uświadomi nam tę prawdę, że albośmy szli ku światłu, albo woleliśmy zostać w ciemności. Ale y, jeśli Jezus mówi o tym podziale i o tym, tych możliwych różnych losach Słowa Bożego, to dlatego, że wcześniej w, w tym dwunastym rozdziale Jana wraca taki nie, nieszczęsny refren Biblii, straszny refren Biblii, który y, jako pierwszy zapisał Izajasz. Mówi o pewnej bezradności Boga. I ten refren brzmi: macie uszy, nie słyszycie, macie oczy, nie widzicie i nie nawracacie, nie przychodzicie do mnie, żebym was czasem nie nawrócił. Nie? I, i to jest w każdej Ewangelii Tylko że w Ewangeliach synoptycznych to jest taki fragment, który następuje po wielkiej mowie Pana Jezusa w przypowieściach. Nie? Gdzie uczniowie się pytają, czemu mówisz w przypowieściach? On mówi, żeby widząc nie, nie widzieli, patrząc nie widzieli, słysząc nie słyszeli. To znaczy Jezus mówi już najprościej jak się da w przypowieściach, a dalej jak nie słyszeli, tak nie słyszą. Nie? A tu ten moment jest mocniejszy. Jan przesuwa jakby ten refren Jezusowy na zakończenie całego nauczania Jezusa. Dwunasty rozdział Jana, tam jest ostatnia mowa Jezusa. Ostatnia. Trzynasty rozdział zaczyna się już męka. Czyli Jezus co miał do powiedzenia, to powiedział, skończył mówić i Jan podsumowuje to w ten sposób. No, ten fragment dziejów dzisiejszy, Słowo Pańskie szerzyło się i rosło, też jest na pokazanie przełamania pewnego oporu. I to już drugi raz w dziejach tak pada to sformułowanie, że słowo się rozszerza i rośnie, mimo tego, że natrafiało na opór. Tylko te sytuacje oporu, o jakich mówią dzieje, to najczęściej są sytuacje prześladowania. Pierwsza to, są, to jest prześladowanie, które wybuchło po zabiciu Szczepana. I jak dzieje mówią o nawróceniu Szawła, jest zamknięte opowiadanie o nawróceniu Szawła, to jest mowa, a Słowo Boże się rozszerzało. Nie? Czyli to prześladowanie, które dotknęło Kościół, zabiło Szczepana i wielu innych, nie powstrzymało słowa. Słowo się rozszerza. Teraz ten dwunasty rozdział dziejów jest z kolei o prześladowaniu, jakie wzniecił przeciwko Kościołowi Herod. Herod, który zabił mieczem, mówi, mówią dzieje, Jakuba, apostoła Jakuba. Nie? Pierwszy apostoł ginie. A jak się to Herodowi spodobało, to jeszcze uwięził Piotra. Nie? Piotr jest w więzieniu. Znowu następna fala prześladowania. Zginął Jakub, Piotr został uwięziony, ale teraz następna scena jest, że Herod umiera. I słowo się rozszerzało. Czyli ani to prześladowanie pierwsze nie zatrzymało słowa, bo Szaweł się nawrócił, ani to prześladowanie drugie nie zatrzymało Kościoła, bo Herod umarł.
To, co przychodzi jako próba z zewnątrz, nie zatrzymuje Kościoła, nie zatrzymuje słowa. Znaczy, słowo się przebija przez takie przeszkody, które jakby przychodzą z zewnątrz. Nawet doświadczenie tego Kościoła pierwszego i potem, myślę, w każdym pokoleniu jest takie, że, że, że ta krew, która jest przelewana, staje się szczególnym posiewem słowa. Że słowo rośnie, właśnie dlatego rośnie, że, że przyszło cierpienie, że przyszło prześladowanie, więc krew męczenników to jest szczególne słowo, to jest szczególny posiew. Gdzieś to bardzo do mnie dotarło teraz w uroczystość świętego Stanisława. Miałem kazanie gdzieś tam na odpuście i nie? Siew, posiew, to my to odnosimy do słowa, to jest obraz biblijny, nie? Siewca sieje słowo. Ale czasami też ten siewca sieje słowo, jakim jest krew męczenników. I to słowo wtedy rośnie niesamowicie dynamicznie. Więc to jest historia słowa, której, którego nie zatrzyma prześladowanie. Ale jak słyszeliśmy, nie, w, w tym, w tym, ten kontekst najbliższy dzisiejszej perykopy ewangelicznej mówi o tym, że zatrzyma słowo, zatrzyma słowo niewiara w ludzie Boga. Nie? Macie uszy, nie słyszycie, macie oczy, nie widzicie. I nie przyjdziecie do mnie, żebym was nie nawrócił. To znaczy jest moment, w którym słowo okazuje się bezsilne. Od rana, jak, jak siedziałem nad tym słowem, pierwsze skojarzenie, jakie miałem z tym słowem, które się szerzy, rośnie ku pełni, to miałem skojarzenie z, z tym takim dramatycznym pytaniem Pawła szóstego w Ewangelii Nuntiandi, które brzmi: jak to jest, że zatrzymaliśmy Ewangelię? Jak, jak to jest, że obezwładniliśmy słowo, które rośnie, tak? Które idzie do pełni, ma w sobie taką siłę. Jak to jest, żeśmy je obezwładnili? I odpowiedź z dziejów apostolskich jest taka, że to obezwładnienie słowa nie przychodzi z zewnątrz. Nie ma takiego prześladowania, które zatrzyma słowo. Obezwładnienie słowa przychodzi od wnętrza, przychodzi z samego środku, środka ludu Bożego. To my jesteśmy tymi, którzy potrafią obezwładnić słowo Boga. To, które ma taką siłę wzrostu, rozszerzania się, my potrafimy zatrzymać.
Potrzebujecie ilustracji oprócz tego, co się dzieje? Idziecie w te święcenia bez strachu? Nie macie pytania, jak się odezwać, kiedy trzeba będzie mówić pierwsze kazanie? I co usłyszycie w odpowiedzi, albo nie usłyszycie, bo wam ludzie nie powiedzą? Nie mówię tego po to, żeby was powstrzymywać przed święceniami, broń Boże. Mówię po to, żeby was do nich namawiać. Kościół bardzo potrzebuje waszych święceń. Tylko te czytania dzisiejsze pokazują doskonale nie, i, i waszą misję, nie, że posługujecie czemuś, co jest na szczęście większe od was. Będziecie posługiwać słowu, które ma siłę w sobie. Nie, to, wy macie być wierni te, temu siewowi, a słowo będzie rosło. I ono będzie rosło niezależnie od tego, jakie macie talenty. Kto jest bardziej utalentowany, kto jest mniej, kto jest lepszym mówcą, kto jest gorszym mówcą, a może ktoś umie grać na gitarze, to będzie porywał młodzież, a drugi nie umie, to nie będzie porywał. To nie tak jest. Wychodzimy ze słowem, to nie wierzymy we własne siły, tylko w to słowo. Siła jest w tym. Nie? Siła jest w sakramentach, które już będziecie, których już będziecie szafarzami w, nie? W jakimś stopniu. Siła jest w tym, co nam jest dane w ręce, nie w nas. Ireneusz, jak pisze o, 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 o przekazie, o tradycji w Kościele, to mówi, najgłupszy nie zaszkodzi. Najgłupszy nie zaszkodzi, nie może uszczuplić przekazu Ewangelii. I najmądrzejszy wcale go nie wzmocni. Więc to jest niesłychanie dobra nowina, bo to my się angażujemy osobiście, ale ta historia to nie, ona nas dotyczy personalnie, ale ona jest czymś więcej niż naszą osobistą sprawą. Nie? Jednocześnie mamy bardzo mocny przekaz dzisiaj, nie? Który mówi, jakby, uważaj, nie, nie, nie. Jeśli ktoś może obezwładnić słowo Boga, to tak naprawdę tylko ty.
Nie przeciwnicy wydumani, nie Herodowie, nie Szawły. Pan Bóg sobie z nimi poradzi. Jak nie tak, to inaczej. Nie przeciwnicy zatrzymają słowo. My możemy je zatrzymać. My je możemy zastopować. To, to jest realne, to jest to, co, co właśnie przerabiamy na wiele sposobów teraz. Nie? I tu, i tu się nie ma co oburzać. I blokujemy ludziom dostęp do słowa swoimi grzechami, zgorszeniem, które siejemy. My, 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 my. Ale tak jak możemy je zablokować, tak możemy mu też na nowo otworzyć drzwi i to jest to, na co wam chcę bardzo zwrócić uwagę, bo ta, ta perykopa z dziejów pokazuje otwarcie słowu drzwi, tak żeby słowo poszło dalej, żeby się, żeby dalej się rozwijało, żeby się pomnażało, znalazło no, nową drogę, bo o tym jest ten fragment, nie? Że Kościół antiocheński w taki sposób przyjął słowo i tak intensywnie, że jest gotowy do misji. I z tego Kościoła wyjdzie misja, która ostatecznie pójdzie, dobrze wiemy, aż do Europy, nie? To otwarcie drzwi następuje w prosty sposób. Mianowicie, kiedy odprawiali publiczne nabożeństwo, no, tam jest, kiedy przeżywali liturgię. Tłumaczenie jest, odprawiali publiczne nabożeństwo, no dobrze, no, na pewno nie były to gorzkie żale albo no nie wiem co tam, no. Odprawiali liturgię, Eucharystię przeżywali. Jakie nabożeństwa mieli wtedy? No. Kiedy przeżywali liturgię i pościli. To miejsce, jakim jest liturgia i to miejsce, jakim jest post, to są te dwa miejsca, kiedy, kiedy Duch Święty otwiera drzwi na nowo, nie? I pokazuje, teraz jest czas na wyjście słowa.
I liturgia, i post to są takie miejsca, gdzie my przestajemy się kręcić wokół siebie. Nie? I, i, i szukać odpowiedzi tylko w swoich własnych tutaj takich czy innych rozumkach, tylko otwieramy się na to, co jest słowem, co jest czynem Boga i otwieramy się właśnie, bo to jest liturgia, słowo i czyn Boga, i otwieramy się też przez post, to znaczy przez pragnienie i przez pokazanie Bogu, jestem słaby. Jestem słaby i to jest, to jest miejsce, w które Ty musisz wejść ze swoją mocą. I jestem głodny Twojego działania, jestem głodny Twojego słowa, jestem głodny Twojej miłości. To jest ta moja słabość i mój głód mogą być wypełnione tylko Tobą. I przez takie proste, bardzo proste doświadczenie, jakim jest liturgia i post, Bóg znajduje sobie drogę, Duch Święty znajduje sobie drogę, żeby otworzyć drzwi, by słowo poszło dalej. Jaki fajny jest Pan Bóg, że nie potrzebuje nie wiadomo jakich tam sposobów. No. Liturgia rzecz codzienna. Z postem różnie bywa. <laughs> Ale, ale zależy to zasadniczo od nas. Nie? Jesteś w jakimś, nie wiem, klinczu, jesteś w jakiejś sytuacji przy ścianie, wydaje ci się, że wszystkie drzwi są zamknięte, wszystko jedno, ty czy ty razem z innymi jako Kościół nie znalazłeś się w takim punkcie, no słuchaj tego, co jest w liturgii, popatrz, jak Bóg działa w tej liturgii, no i otwórz się postem, nie? To może być o wiele skuteczniejsze niż te wszystkie narady, jakie toczymy uroczyście, żeby coś popchać. I może być tak, że na każdej z tych narad tylko czujemy, że drzwi są zamknięte. No. Miałem dzisiaj rano Eucharystię i potem śniadanie z generałem jezuitów i, i pytałem go o to, co... No to jest człowiek, który teraz wizytuje wszystkich jezuitów, więc tak jak, jak zaczął od Ameryki Łacińskiej przez Azję, tak i Afrykę, tak dojechał do Polski. No i, i pytam go, jak on widzi Kościół.
Nie, nie, nie byle jaka osoba, mówią czarny papież, nie? Jak on widzi Kościół? On mówi, widzę Kościół, który wszędzie rośnie, w którym jest dynamizm, w którym jest życie, w którym dzieją się rzeczy wspaniałe. Nie. Mówił w takim niesłychanym zachwycie o tym, że jak wizytuje prowincje jezuickie, to odkrywa taką przedziwną zależność, że zależność, może niezależność, ale, ale, ale takie dwie figury, które się do siebie wzajem odnoszą, że liczba powołań jezuickich spada, a liczba dzieł apostolskich robionych przez jezuitów rośnie. Z ich samych ubywa, ale liczba dzieł apostolskich, które prowadzą, rośnie. Nie? To znaczy, jaką, jaką mają zdolność inspirowania innych, zapraszania innych, posyłania innych. Nie są gośćmi, którzy tworzą teatr jednego aktora. Nie? Ja sam, ja sam to zrobię. Nic nie zrobisz sam. Słowo Boga robi, a Słowo inspiruje, ale jak? Że tego dotyka, tamtego dotyka, jeszcze pomnaża się na ludziach, nie? Pomnaża się na ludziach. Dzieła rosną, my możemy maleć. My w sensie duchowni. Bez paniki. Właściwie, że panika, widać, gdzie panika jest słuszna. Panika nie dotyczy tego, że, że nas jest mniej, tylko panika powinna dotyczyć tego, że my nie potrafimy uruchamiać innych, rozeznawać, towarzyszyć innym tak, że rozeznajesz, jak słowo się na nim pomnaża i na nim, i na nim, i na nim. To też jest taki sposób obezwładnienia słowa. Przez tego, który teoretycznie odpowiada za to, żeby rosło. Nie? I ono widać, że się osadza na kimś, ale ja mogę być tym, który stopuje. Nie? Sama ta refleksja generała jezuitów fantastyczna, nie? Człowiek, który widzi Kościół, widzi go w wymiarze globalnym, mówi, jest wiosna, jest życie. Więc nie wchodzicie w posługę w sakramencie święceń w czasie, w którym Kościół jest umierający. Nie, nie. Wchodzicie w tę posługę w czasie, w którym Kościół na wielu, wielu miejscach rośnie. Słowo Boga się rozszerza i pomnaża. No sami go nie obezwładniajmy i będzie cudnie. Amen? Dobrze.